Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Zmęczenie. Jesteś zmęczony. Taki troszeczkę, no może trochę bardziej. Jesteś rozdrażniony, o wiele więcej. Irytuje cię nawet muchy bzykanie. Kłócisz się i obrażasz, wszystko cię dotyka, z niczym się nie zgadzasz. I patrzysz na siebie swoimi oczami i widzisz, jaki jesteś i co się z tobą dzieje. I zamiast odpocząć, zdrzemnąć się, zjeść coś może, na spacer się wybrać, to ciągle w to brniesz i masz tę wiedzę i sobie, i o tym, co się dzieje. Wiesz, co należy zrobić, lecz tego nie robisz. Jaki jest twój cel? Lekcja z dzisiaj. Posiadanie wiedzy nie znaczy, że ją stosujemy. Spójrzmy czasem na siebie jak na obcą osobę. Co byśmy jej poradzili? Jak ona powinna postąpić? Postąpmy i my tak. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!